W ramach dofinansowania trzy powiaty otrzymały środki. Na co one zostaną przeznaczone i co de facto to oznacza dla mieszkańców?
To bardzo duże wydarzenie dzisiaj, to ponad sto projektów, które otrzymały dofinansowania z naszych tutaj autorskich instrumentów wsparcia samorządu województwa mazowieckiego. To poprawa klimatu, to sołectwa, to także działkowcy. Projekty wydawałoby się małe, ale jakże niezmiernie potrzebne, bo poprawiają infrastrukturę, chociażby budowę placu zabaw dla dzieci, czy modernizację tych placów, czy budowę boisk na wsiach, czy też wymianę oświetlenia na LEDowe. Wszystkie niezmiernie ważne projekty poprawiające i jakość powietrza, wspierające lokalną społeczność, tak żeby rozwijać niezmiernie potrzebną dla nich w tych małych ojczyznach infrastrukturę. No i oczywiście też działkowcy, tak, którzy również mają niezmiernie ważne projekty i one dzisiaj znalazły swój sukces w podpisaniu umów.
Gmina Jadów aplikowała na te konkursy, które mogła, czyli na miasy i na to czyste powietrze. Tak jak tutaj kolega wójt ze Strachówki wspomniał przede mną, że kończą nam się już miejscowości, które mogą skorzystać. W gminie Jadów jest dwadzieścia osiem sołectw. Jeszcze kilka zostało, ale już pomysły się kończą, także prosilibyśmy o edycję Miasy dwa, a te, które w tym roku złożyliśmy, to są dwa na modernizację oświetlenia i jeden na wyposażenie kuchni dla koła gospodyń wiejskich w Wólce Sulejowskiej.
Dzisiaj podpisaliśmy z województwem mazowieckim dwie umowy. Pierwsza umowa to wymiana oświetlenia ulicznego na energooszczędne LEDowe. Na dziesięciu ulicach zmodernizujemy przestarzałe już oświetlenie na, na to energooszczędne. A druga umowa to zakup sprzętu do mierzenia wilgotności opału, czyli takie działania związane z ochroną powietrza mareckiego. Poza kontrolami dronem naszego powietrza również będziemy kontrolowali jakość opału, który jest wykorzystywany przez mieszkańców.
To dosyć oryginalnie, bo dostaliśmy pieniądze na czyszczenie ulic w Kobyłce, prawie sto tysięcy i na ubóstwo energetyczne w nas-, naszych gospodarstwach domowych, także będziemy chcieli tym najbardziej ubogim pomagać, żeby no, wychodzić z tego ubóstwa energetycznego, żebyśmy a, dołożyli wszelkich starań, żeby kobyłkowskie powietrze było jak najczystsze. O.
Jest nam niezmiernie miło, że udało nam się podpisać trzy umowy dofinansowania na łączną kwotę blisko trzystu tysięcy złotych. Środki te trafią do gminy Wołomin, między innymi na budowę tężni solankowej w centrum miasta w ramach działań rewitalizacyjnych w parku tak zwanym sto dwadzieścia dwa, a także na dwie kampanie edukacyjne oraz na oczyszczacze powietrza dla naszych przedszkoli, naszych najmłodszych mieszkańców. Jest to super projekt, jestem z niego bardzo dumny i dziękuję wszystkim urzędnikom oraz mieszkańcom za wsparcie.